Dzisiaj naszym gościem w studiu Europejskiego Kongresu Finansowego jest Robert Ostrowski, wiceprezes do spraw ekonomicznych Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie prezesie, zacznę naszą rozmowę od tematu przykrego dla nas wszystkich, dla spółki również. Ostatnie tragiczne wydarzenia w firmie. Czy one przełożyły się bądź przełożą się w najbliższej przyszłości na kwestie finansowe?
Szanowni Państwo, no, sytuacja na dwóch kopalniach, która jest nieprzewidywalna i się nigdy nie planuje. W górnictwie węgla kamiennego to jest pewnego rodzaju statystyka i od czasu do czasu niestety z przykrością i z wielkim bólem do tego podchodzimy. Ona się wydarza. Ostatnio miała miejsce w roku 2018 na kopalni Zofiówka.
Tak.
I teraz niestety poprzez zbieg okoliczności na dwóch kopalniach w przeciągu 3 dni doszło do dwóch katastrof i ogromnej tragedii naszych pracowników i rodzin. I faktycznie w sensie dosłownym no, działalność operacyjna na tych dwóch kopalniach wyhamowała. Prowadzone są czynności wyjaśniające, pracują komisje. No i mamy też efekt psychologiczny, po prostu ludzie, którzy pracują pod ziemią, zjeżdżają, na świeżo mają te wydarzenia w pamięci i to też się przekłada na tą naszą działalność. Natomiast z czasem ten skutek się wytraca, on ma mniejsze znaczenie i wracamy do normalnego trybu pracy.
To sukcesywnie powoli, tak?
Sukcesywnie, powoli i oczywiście w odniesieniu do tego, co planowaliśmy w tym roku w kontekście wydobycia, produkcji, wyników, to te wydarzenia będą miały skutek negatywny, odbiją się na chociażby wolumenie wydobycia węgla w roku 2022. Rok 2021 był rokiem słabym, wyjątkowo, jeżeli chodzi o wydobycie. Też Państwo pamiętacie, 13 milionów 700 tysięcy ton węgla wydobytego. Był to jeden z najsłabszych lat w historii działalności spółki. I rok 22 był wiązany z taką nadzieją poprawienia wydobycia, zwiększenia wolumenu węgla. Tym bardziej, że sytuacja rynkowa jest na tyle dobra, że każdą tonę węgla, którą wydobędziemy, jesteśmy w stanie sprzedać i to po dobrej, bardzo dobrej cenie.
Sprzedamy. No właśnie. Pierwszy kwartał tego roku ponad 82% większy zysk w odniesieniu do roku poprzedniego. Czy ta tendencja się utrzyma?
Znaczy mówimy tu o pewnych prognozach. No, my zawsze jesteśmy dość ostrożni w przekazywaniu informacji o prognozach. Patrząc na właśnie wyniki zakończonego kwartału i na sytuację w obecnym kwartale, Patrząc na dalej duże zainteresowanie każdą toną węgla, nie mówię węglu energetycznym, tylko węglu koksowym, więc to nie energetyka, tylko huty i koksownie są głównie naszymi klientami, odbiorcami. Tym niemniej popyt na wyroby stalowe, także w kontekście wszystkich restrykcji nałożonych na Rosję, sytuacji na Ukrainie.
Rosję
Pewna część węgla koksowego była również importowana z Rosji. Moce produkcyjne stali na Ukrainie funkcjonują w ograniczonym zakresie i wymiarze. To też rzutuje na popyt i skierowanie uwagi na huty poza tym obszarem, więc też również huty pracujące nie tylko w Polsce, ale w Europie, czyli te wszystkie huty, które są w portfelu naszych odbiorców. I stąd też z jednej strony sytuacja taka geopolityczna związana z działaniami wojennymi, ale z drugiej strony rysująca się na horyzoncie w jakimś czasie, zakładam, że dość bliskim, perspektywa udziału polskich hut, tym samym również jakby naszych koksowni w odbudowie Ukrainy.
w odbudowie.
Możemy założyć, że będziemy dość znaczącym uczestnikiem odbudowy infrastruktury, tak będzie przemysłowej, transportowej, mieszkaniowej na Ukrainie i że z Polski będą wysyłane na Ukrainę nie tylko ekipy budowlane, ekipy firm, które specjalizują się w określonych dziedzinach, ale również wyroby stalowe. Tym samym portfel zamówień u naszych odbiorców zakładam, że będzie dopięty na ostatni możliwy element i w każdym możliwym stopniu wykorzystany, zdolności produkcyjne. Tym samym w perspektywie kolejnych lat również buduje się jakby stabilizacja funkcjonowania naszych kopalń i naszych koksowni. Z drugiej strony takim ważnym czynnikiem to jest też jakby wyciąganie wniosków z tego konfliktu przez państwa NATO. Tak, mówimy o tym, że budżet na zbrojenia wśród państw członkowskich ma się zwiększać. Mówimy o wydatkach na wojsko, na uzbrojenie, to też będzie napędzało popyt na wyroby stalowe. I to są takie dwa czynniki, które będą pewnie determinować w kolejnych latach również na sytuację firm surowcowych, takich jak Jastrzębska Spółka Węglowa.
Pan jako odpowiedzialny za kwestie finansowe pewnie poczynił już jakieś starania, jeśli chodzi o pozyskiwanie nowych środków finansowych na inwestycje. Jeśli tak, to w jakiej wysokości i czy z jakimi bankami toczą się rozmowy?
Tak się faktycznie, stąd też jakby udział nasz w Europejskim Kongresie Finansowym. Chcemy pokazać Jastrzębską Spółkę Węglową jako firmę surowcową. Nie mamy do czynienia z węglem energetycznym, tylko z węglem, który jest częścią łańcucha dostaw, łańcucha materiałowego, surowcowego na potrzeby produkcji stali. Tak samo jak kopalni rudy żelaza. Jesteśmy dokładnie w tym samym koszyku surowcowym.
I chcemy dotrzeć z tą wiadomością, z komunikatem do świadomości rynku finansowego, rynku kapitałowego. Jesteśmy akurat po prezentacji zaktualizowanej strategii grupy kapitałowej, to miało miejsce na początku roku, gdzie przedstawiliśmy nie tylko plany produkcyjne, ale również plany związane z rozwojem naszej świadomości ekologicznej, przełożonej na konkretne działania, konkretne efekty w ramach zrównoważonego rozwoju firmy i grupy kapitałowej. Chcemy bankom powiedzieć, rynkowi finansowemu, że wpisujemy się w porozumienie paryskie, będziemy ograniczać emisję gazów cieplarnianych. Mamy na to konkretne pomysły. Wiemy, w jaki sposób z tego roku bazowego, który przyjęliśmy w 2018, kiedy emisja grupy kapitałowej gazów cieplarnianych w przeliczeniu na CO2 było ponad 8,2 miliona ton. Do roku 2030 zredukujemy emisję o 30% i docelowo, zgodnie z polityką Zielonego Ładu, do roku 50 będziemy firmą i grupą kapitałową neutralną środowiskowo, czyli nasze oddziaływanie będzie zniwelowane. Do roku 30 zakładamy kilka bardzo ważnych i wykonalnych elementów w ramach tej strategii środowiskowej. Po pierwsze, tym naszym głównym gazem cieplarnianym to jest metan. No, to jest też jakby powód tego wypadku na kopalni Pniówek, więc im więcej tego metanu i sprawniej wychwycimy i go przetworzymy poprzez silniki metanowe już na powierzchni, energię elektryczną, energię cieplną, chłód, który jest potrzebny do klimatyzacji kopalń.
Tak. Nieszczęsny metan.
W tym większym stopniu się uniezależniamy od zakupu energii z otwartego rynku, od dostawców energii na dzisiaj głównie opartej w wytwarzaniu o węgiel energetyczny. I dzięki przedsięwzięciom polegającym na zwiększeniu zagospodarowania metanu, w roku 2030 już będzie ponad 95% tego metanu, który wychwytujemy, spożytkowana na te właśnie cele. Dodatkowo drugim takim istotnym elementem w polityce środowiskowej i oddziaływaniu na środowisko jest budowa własnej farmy fotowoltaicznej. Jastrzębska dysponuje terenami, które możemy zagospodarować pod tym kierunkiem i albo wejdziemy w jakieś partnerstwo z firmą, która ma know-how, jest ekspertem, będzie nam jakby dewelopować tego typu projekt z naszym zaangażowaniem i kapitałowym, ale też w postaci terenów, którymi dysponujemy, albo kupimy wręcz gotową farmę, która zabezpieczy część potrzeb energetycznych naszych zakładów. Trzecim elementem to jest już dziejący się też projekt budowy EC Radlin, który zagospodarowuje gaz koksowniczy.
W efekcie tych działań prowadzonych w roku 2030 97% potrzeb energetycznych grupy kapitałowej będzie zabezpieczona w ten sposób z uzupełnieniem o umowę PPA, która zakłada, że około 300 tysięcy megawattogodzin rocznie będziemy kupować z rynku, z tych źródeł OZE. I to jest strategia realna, wykonalna. Już niektóre elementy są realizowane, natomiast cel jest taki, żeby pod realizację tych celów zbudować też stabilną strukturę finansowania, czyli poza finansowaniem, które jest potrzebne pod kątem udostępniania kolejnych złóż węgla koksowego, głębieniem szybów, rozcinaniem tych wszystkich korytarzy, chodników potrzebnych do udostępnienia kolejnych ścian. Potrzebujemy również finansowania tego zielonego, tak nazwijmy.
Mhm.
Zakładamy, że w ramach rozmów, które rozpoczynamy z bankami właśnie teraz, nieodzownym elementem będzie struktura finansowania albo w postaci zielonych obligacji, pewnego programu, czyli jak mamy wyznaczony harmonogram realizacji zadań ekologicznych, tych właśnie w kierunku zmniejszenia naszego oddziaływania na środowisko w roku 23, 5, 7, jakimkolwiek, to pod poszczególne elementy tego planu będzie zbudowana również jakby kolejna transza w ramach na przykład programu zielonych obligacji.
Tak.
I to jest pomysł na to, w jaki sposób stabilizować też finansowanie długoterminowe spółki. Na dzisiaj suma bilansowa, wartość pasywów i aktywów to jest około 16 miliardów złotych. Z tego finansowania bankowego mamy 400 milionów złotych. Tak, oddzielając PFR, te dwie pożyczki, które uzyskaliśmy w roku 2020, bankowego finansowania mamy 400 milionów złotych. I to jest zdecydowanie za mało, żeby stabilnie patrzeć w okresach dekoniunktury, czyli spadku cen węgla, spadku wyników, utratę płynności momentami, żeby mógł również jakby stabilnie i płynnie realizować program rozwoju działalności grupy kapitałowej, czy i kopalń, i koksowni. Jeżeli nam brakuje dostępu do finansowania, to albo te działania ograniczamy, tak, albo je w ogóle zawieszamy. I nie taki jest cel. W Europie produkuje się obecnie około 90 milionów ton stali. Prognozy na kolejne lata potwierdzają wzrost tej produkcji o mniej więcej 20%. I po to jest potrzebny węgiel koksowy i koks. Więc my musimy też zapewnić i bazę zasobową, i zdolności wydobywcze z zachowaniem tego zrównoważonego rozwoju, czyli z tymi celami redukcji emisji. Czyli nie chcemy zwiększać naszego oddziaływania na środowisko poprzez wzrost zapotrzebowania na węgiel, na koks, ale wręcz je redukować. Więc to jest przekaz, który chcemy jasno zakomunikować bankom, rynkowi finansowym i przekonać banki, to po pierwsze do tezy, że jesteśmy firmą surowcową, a nie węglową, że rozwój naszych możliwości wydobycia węgla, produkcji koksu warunkuje Wdrożenie zasad Zielonego Ładu w Europie i w Unii Europejskiej. Bez stali, bez węgla koksowego nie będzie wiatraków, nie będzie farm fotowoltaicznych, nie będzie magazynów energii i cały udział tego programu ograniczenia wpływu emisji na środowisko, eliminowania źródeł węglowych, tych kopalnych i zastępowania ich źródłami OZE.
W takim razie, panie prezesie, pozostaje mi tylko zapytać, czy wystarczy tego węgla, bo plany ambitne.
Tak, na dzisiaj nasze plany zakładają wzrost wydobycia węgla do roku 30 do poziomu ponad 16 milionów ton. Załóżmy, że jesteśmy na poziomie 14 milionów ton na dzisiaj, więc to jest około 2 miliony, ponad 2 miliony 100 tysięcy ton węgla więcej koksowego, z redukcją udziału węgla energetycznego, czy o parametrach energetycznych w naszej strukturze. Węgiel koksowy będzie stanowił w strukturze wydobycia około 93%. Nasza baza zasobowa operacyjna ciągle ma jeszcze do dyspozycji 1 200 000 000 ton węgla koksowego, który w kolejnych tych dziesiątkach lat naszej działalności, zakładam, będzie planowany do eksploatacji. Więc bazę zasobową mamy zapewnioną i zabezpieczoną.
Robert Ostrowski, wiceprezes JSW do spraw ekonomicznych, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.